No cześć, witajcie kochani. Dzisiaj zrobimy zapiekankę z kapustą i z mięsem. Tutaj mam pół kilograma białej kapusty drobno pokrojonej. Pół kilograma mięsa możecie dać mieszane. U mnie tutaj jest dwieście pięćdziesiąt gram karkówki i dwieście pięćdziesiąt gram łopatki. Trzy jajka, jedna cebula też drobno posiekana, trzy łyżki smalcu do natłuszczenia naczynia, sól, pieprz i papryka czerwona. Kapustę zalewam wrzątkiem, tak aby cała była przykryta. Słuchajcie, i zostawiam tak na trzydzieści minut. Kapusta mi zmięknie i później ją odcedzę na sitku. Do większej miski wkładam mięso, cebulę, jajka. Jajeczka mam oczywiście swojskie. Przyprawy, przecedzoną, odsączoną od wody na sitku kapustę dodaję jeszcze. Kapusta jeszcze ciepła. I dokładnie, słuchajcie, wszystko wymieszam najpierw łyżką, a później będę mieszać ręką. Ok, słuchajcie, i mamy to. Ale pachnie. Mm. Teraz naczynie żaroodporne wysmaruję smalcem. Słuchajcie, smalec mam od rzeźnika i on, i on po prostu pachnie smalcem. Nie tak jak ten sklepowy, który jest biały i praktycznie nie ma zapachu. Tak ten ładnie pachnie. Ok. Teraz do tego naczynia włożę mięcho i równomiernie tutaj rozsmaruję. Tak. I słuchajcie, do piekarnika będziemy wkładać teraz naszą zapiekankę. Przykryję ją od góry i hop do piekarnika. Piekarnik nagrzałam do stu osiemdziesięciu stopni. Wkładam zapiekankę i piekę przez pięćdziesiąt minut. Zapiekankę już mamy gotową, będę wyjmować ją z piekarnika.
Słuchajcie, taka zapiekanka jest genialna. Moje dzieciaki na przykład jak jedzą gołąbki, to nie lubią jeść kapusty, więc ją ściągają. A tutaj kapusta jest pokrojona i wszystko zjedzą. Smacznego Wam życzę, słuchajcie, i do zobaczenia niebawem.